Dzień dobry, moi drodzy, jak widzicie, nie mamy e, dużo czasu, bo mam tylko dziesięć sekund, więc odmówmy szybko runki. Zdobywca, Triumph, Alacrity, Have the Grace, Bone Plating, Overgrowth, podwójny attack speed i armor. Um, nie wiem dokładnie, na co będę grać, ale wydaje mi się, że te runki są bardzo w porządku. Um, I teraz dlaczego gram Garenem? Gram Garenem mianowicie dlatego, że Garen stał się popularnym pickiem na high elo, dlatego że zbufowali go. Um, kiedyś Garen był grany tylko z U. Ach, ja gram na Karthusa w dupę, no. <laughs> Nie wziąłem Magic Resista, ale trudno się mówi. A, ani, se, ani ten Second Wind, no ale dobra. W każdym razie, moi drodzy, dlaczego Garen nagle stał się grywalnym pickiem? Dlatego, że po prostu go totalnie zmienili. Jego E działa inaczej, jego R K działa inaczej, R K już nie potrzebuje złoczyńcy, tylko po prostu zadaje true damage. Jego E spiny teraz bazują na attack speedzie, jego Q zostało praktycznie bez zmian, jego W trochę wolniej się skaluje, daje mu tarczę tenacity, a nie redukuje obrażenia, czyli moim zdaniem został osłabiony, jeżeli chodzi o jakby bycie tankownym, bo jego W było zdecydowanie silniejsze, ale został zbufowany w stu procentach, jeżeli chodzi o yy, damage, o damage. Tylko oczywiście na czym polega problem? Problem polega mianowicie na tym, że musicie do kogoś dobiec, bo jeżeli do niego, bo, bo jeżeli nie będziecie do nikogo w stanie dobiec, to oczywiście to nic nie zmieni, że macie dużo obrażenia. No jeżeli tak go nie złapiecie. Myślę, że na Karthusa możemy zacząć albo z Doran Shieldem, albo z butami. Nie wiem, co byłoby lepsze. No nie mam w ogóle Magic Resisty, ale Null Magic Mantle jest bez sensu. No Doran Shield jest o tyle dobry, że na pewno na poke jest dobry, ale buty też są dobre, bo łatwiej unikać Q. Dobra, zacznijmy z Doran Shieldem, tak chyba będzie bezpieczniej. Bo on nas będzie poke'ować, my, my będziemy uciekać. A no boli brak Magic Resist na Liskę i Zyrę i... Nie wiem, dlaczego myślałem, że jestem na Talona albo Cyana. To jest chyba dość oczywiste, że Karthus na topie. Chociaż no Karthus mógłby być na midzie, więc no, to nie jest aż takie oczywiste. Build, który my będziemy sobie robić, to jest... Yy... Dobra, to chyba był bez sensu trade, bo zostałem nie dość, że spokowany, to jeszcze dałem mu Dark Harvest. Build, który będziemy robić, to są butki, berserki albo Merkury na ich team, to i to jest dobre. Drugi item to jest Trinity Force i Phantom Dancer. To polega na tym, że masz wtedy bardzo dużo attack speedu, a dzięki temu, że masz właśnie berserki, Trinity Force Speedy, critujesz, no i jesteś po prostu silny. Nie ma jakby powodu, dla, dlaczego ten build jest słaby, jest tam tylko powód, dlaczego ten build jest silny. Um, no a potem co? Spirit Visage, Spectres, jakiś tam Adaptive Helmet ewentualny. E, można też budować coś w stylu Deadman Plate albo Randuin Omen, no zależy, kto będzie nafidowany. Zostanę trochę tu obity niestety.
Ta matcha będzie upierdliwe dla mnie, dopóki ja nie, albo nie zbuduję Magic Resist, albo nie będę większe, więcej attack speeda. Już drugi Dark Harvest, naprawdę? Zastanawiam się właśnie chyba, że W, W na drugim poziomie weźmiemy, dlatego że nie jesteśmy w stanie podejść do tego Karthusa, więc z levelami będzie łatwiej, myślę. Na początku trzeba przyjąć do wiadomości to, że nie jest przyjemna linia, a potem będzie łatwiej. Mogłem wziąć chyba Second Wind zamiast Bone Plating. No to nie był zły trade. On został bardzo mocno bity, bo walczy w creepach i e, stracił dużo życia. Nie wiem, czy on się nie cofnie do bazy, bo nie ma mana ani życia, więc szczerze zdziwi mnie, jeżeli się zaraz do bazy nie cofnie. Bo ja myślę, że mogę go zabić chyba. Nie wiem, jakie duże obrażenia mam, ale mana mu się kończy. Użył potki, ale mana mu się kończy. Mamy trochę Magic Resist, bo pasywka nam się stakuje. Dobra, on się na pewno tutaj stepuje. No jest do przodu w farmie na razie. I to dużo. Nie wiem, czy nawet nie maksowanie Q nie miałoby większego sensu. Jestem chyba bardzo głęboko w dupie. Chyba nie. Bejtowałem chyba panów dwóch. Okej, zbejtowałem dwóch panów. I tak się stepujemy na topa, żeby to odpuszować, tego topa, ale z, dwóch panów zbejtowałem. Nieźle. No dzięki temu nasz Kazik będzie dość nafidowany. Trochę boli mnie ten pomysł budowania berserkerów, ale berserki dają nam to, że mamy więcej spinów. Ale jakbym na przykład zbudował Merkury, to ja nie mam zielonego pojęcia, jak na przykład nie mieliby mnie zabić. Bo mam takie wrażenie, że jedynym sposobem na to, że mnie zabić, to jest to, że Liska mnie trafi kokonem i mnie dogonią czy coś. Ale jak na przykład zbudowałbym Merkury, to nie mam, nie, nie mam zielonego pojęcia, jak mieliby mnie zabić. To co, agresywnie gramy czy pasywnie? Hmm. No ja, jeżeli chciałbym bardzo wygrać tę grę, to wydaje mi się, że zbudowałbym Merki, bo Merki na team są po prostu dobre. A nie mam w ogóle Tenacity, bo mam attack speed. Jak widzicie, dość bezmózgowe już możemy grać, bo praktycznie one-shotujemy sobie wave z E. I Karthus raczej nie jest takim dużym zagrożeniem dla nas, nawet już nie przychodzi na linię. Pewnie farmi kragi albo się cofnął do bazy. Okej, on będzie dive'owany tutaj, chłopak. No dobra, on zrobił kragi i został przez nie bardzo obity. Po czym wrócił pod tower, żeby zginąć. To było bardzo głupie z jego strony. Mógłbym też zrobić item typu na przykład <coughs> Phantom Dancer. <coughs> Znaczy typu Phage jako pierwszy, bo i tak będziemy robić Trinity Force'a, więc Phage nie byłby zły jako pierwszy item. Mogę też kupić Rabid Crystal, że nie jest taki, takim squishim.
Okej, ja wiem, że Garen z attack speedem wygląda kosmicznie i jest po prostu dziwny. Ale zaufajcie mi, teraz mam dużo więcej spinów. Nie wiem, ile spinów mam więcej. Nie, nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie jest napisane po prostu. dziesięć razy. dziesięć, dziesięć spinów mam już. Kupując taki item mam dziesięć spinów. Nie mam jeszcze A D za dużo, więc nie mam za dużych obrażeń z tych spinów. No ale zdobywca daje mi obrażeń ze spinów. Kurde, mam nadzieję, że ten Karthus tu wróci, bo ja chcę go zabijać cały czas. Chcę go cały czas zabijać, nie chcę, żeby on gdzieś indziej poszedł. A ja obawiam się, że jego linia jest taka ciężka, że on już nie przyjdzie. Bo wiecie, na początku to cwaniak na pierwszym, na pierwszych poziomach tylko strzelał z Q i, i cwana, a teraz to co? Zdajwować to ja go nie zdajwuję, ale mogę zastakować wave. I może robić trochę turret. Dziwnie wygląda Garen, który ma duży attack speed. Oczywiście buildy, moi drodzy, polecam testować na normalkach, a nie na rankedach od razu. To co pierwsze, a co po drugie, um, jeżeli chodzi o ten build, to jak zbudujecie Trinity Force i Phantom Dancer, to pamiętajcie, że nie możecie budować Maw of Malmortius, bo już macie Phantom Dancer, więc te tarcze się po prostu nie stakują. <laughs> Lol. Ja, ja, gdzie to jest counterplay w tym momencie? Przecież ja po prostu w niego wbiegłem i ja nic nie zrobiłem, ja nawet nie musiałem. No dobra, R to musiałem użyć, bo raczej już bym drugiego ataku nie ten, ale, ale co to jest? Przecież to jest zero counterplayu. No, z tego co wiem, moi drodzy, będą nerfić Garena, więc nie wiem, jak dużo będzie, długo będzie taki O P jak teraz, ale kurde. Ale na tą chwilę, jak macie dużo attack speedu już od początku, to macie tyle, tyle po prostu spinów. Kupiłem sobie Phage'a, dlatego że co pierwsze E już mamy wymaksowane, czyli E skaluje się, E skaluje się, moi drodzy, z levelami, ale skaluje się również z maksowaniem E. I w tym momencie już wymaksowałem E, więc teraz mam więcej bonusowego A D. Mamy jedenaście spinów. Na dziewiątym poziomie z tymi itemami mamy, mamy jedenaście spinów. E, nasza R zawsze zadaje true damage, nie, jak mówiłem, nie trzeba, niepotrzebny już jest nam złoczyńca. Dalej dostajemy, a nie, moi drodzy, dalej dostajemy redukcję obrażeń o trzydzieści procent. Dostajemy za to jeszcze dodatkową tarczę za sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt procent tenacity. Nasze Q daje nam attack speed i wszystko, no jest, jest naprawdę dobrze. Jestem ciekawy, jakby to wyglądało przy turecie. A, i moi drodzy, on zawsze spinuje się tak samo długo, po prostu um, więcej obrażeń robi, tyle. To nie tak, że więcej spinów to znaczy, że dłużej się spinuje, nie, nie, nie. On zawsze się spinuje tyle samo. Na tą chwilę mamy dalej jedenaście spinów, więc to tam się nic nie zmieni. O, on jest martwy, lol.
Ale przez to, że my jeszcze nie mamy Trinity Force'a ani żadnych takich super itemów, nie? Mamy tylko praktycznie Phage'a i dwa daggery i berserki, a jesteśmy już tak silni. Z Trinity Force'em jesteśmy dużo silniejsi, bo Trinity Force dodatkowo jeszcze prokuje Sheena przy Q, więc mamy trochę większe obrażenia z autoataku, plus mamy też większą C D R-kę, a większa C D R-ka to znaczy, że mamy częściej E, częściej Q, częściej W. W jest chyba najważniejsza, bo W ma duży cooldown, a ta redukcja obrażeń tenacity jest po prostu dość O P. W każdym razie oni pewnie szybko tą grę poddadzą, więc nie wiem, czy będę w stanie wam, moi drodzy, full build pokazać. Życzę wam tego, żebyście zagrali jeszcze tym Garenem przed nerfami. Pamiętajcie, że sprawdzić patch dziewięć dwadzieścia jeden pewnie na moim kanale, czy te nerfy już były do tego Garena, czy nie. A na tą chwilę ta postać jest totalnie zboostowana. Ja sobie kupiłem Trinity Force i dalej robimy się tego pod attack speed. Dlaczego w ogóle Phantom Dancer? Bo nie dość, że daje nam attack speeda, czyli dalej oczywiście skaluje się nasze... Mm, zresztą zobaczmy. Teraz mamy trzynaście spinów. Teraz mamy dwanaście spinów. Um, Trinity Force daje też nam crita, bo wasze E może critować. Czyli jeżeli macie Trinity Force'a, to wasze E crituje, zadając jeszcze dodatkowe obrażenia. Dlatego Trinity Force jest tak O P. Yy, znaczy nie, Phantom Dancer jest tak O P. Podaję wam oczywiście dodatkową tarczę, jako, jako pasywka niezły, jako item niezły Phantom Dancer, ale jeszcze dodatkowo daję wam crita z E. Yy, a że na przykład będziemy się spinować już wtedy około piętnaście razy, jak dokończymy item. piętnaście szesnaście spinów mniej więcej, jak już macie te trzy itemy. Um, to no, szansa na crita jest ogromna, prawda? Bo mamy dwadzieścia pięć procent szansy na crita. Potem możemy robić się pod tanka. Zresztą ja tak jak chcecie, albo możecie robić się pod tanka. Wasza R też jest O P, jak widzicie, trzysta obrażeń, dwadzieścia pięć missing health, to jest super O P. I zawsze true damage. A w każdym razie, jak potem możecie się robić pod tanka, ale możecie się też robić pod, mm, pod damage, jak chcecie. O, miałem go, miałem go. Nie wiem, jak on podskoczył, będąc silencowany. Musiał chyba podskoczyć w tym samym momencie, co ja kliknąłem Q. To było trochę szczęścia, trochę szczęścia miała Telis. Mogłem, myślę, ją ograć tutaj. Trochę zmisplayowałem, że zginąłem. dwa na jeden. Też nie zauważyłem, że ona tam była i nie sfleszowałem kokona. Jakbym sfleszował kokon i został zestunowany pod turetem, to nigdy mnie nie zabije. Myślę, że teraz jestem w stanie dwa na jeden ze spokojem zrobić. No w Zilla niestety, na, na, na Zilla mnie nie stać. Ale jak widzicie, tutaj w ogóle nie było, nie musiałem nawet używać Erki, to jest, to jest najlepsze. Nie musiałem, ten Lucian po prostu zginął, nie musiałem używać Erki, ja go po prostu <laughs> zajmowałem samego Q i E, to jest, to jest niewiarygodne. To jest takie O P. To nie jest ciężka postać, bo po prostu spinujesz. Jedyne, co jest ciężkie, to może laning phase. Bo pamiętajcie, że nie jesteście niezniszczalni i jeżeli ktoś was gankuje, to może to łatwo zginiecie, więc uważajcie na ganki, ale, ale poza tym no to nie jest jakoś super skomplikowana postać, żeby nią zagrać dobrze. Wydaje mi się, że ten talon tu był. Nie mam spinów na tą chwilę, ale już mam.
Dobra, tutaj on miał full H P, więc to trzysta obrażeń zostało użyte chyba tak po prostu. Chciałem się trochę wyleczyć ze zdobywcy i spróbować się zabić też tego Karthusa, ale wydaje mi się, że mogłem to trochę inaczej zagrać i dobić tego Talona z erki, po prostu postarać się uciec, bo tutaj tak trochę zbyt agresywnie chyba zagrałem. E, mamy Zeal, e, mamy teraz crity na E. E, co jeszcze dostaliśmy? trzynaście spinów, to chyba mamy tyle samo, co mieliśmy, prawda? trzynaście, tak mi się wydaje. Um, Ale też, też movement speed. Dostajemy też movement speed. Z- Za każdym itemem, który zbudujemy, typu Trinity Force. O, jeszcze mam teraz smoka do movement speeda, to też jest spoko. Ale na tą chwilę, no to czterysta pięćdziesiąt to jest dość fake movement speed. Ten też jest dość fake, bo to są jakby movement speed z aktywowanym Q albo aktywowanym e, smokiem. Ale nawet bez smoka czy bez Q jestem w stanie, no, no mam duży movement speed, mam dziesięć procent z itemek plus czterdzieści pięć z butów, plus oczywiście teraz też ta półtora procent z Wind Drake'a, więc jesteśmy bardzo, bardzo szybcy. Um, no nie wiem, nie, nie, jeden na jeden nie ma opcji, nikt mnie w tej grze już nie pokona. Y, Jeżeli chodzi... Yy, właśnie to jest to, że on się teraz dobrze skaluje, ten Garen. Oczywiście najlepiej się skaluje, jeżeli będziecie budować się pod tanka zaraz po tych itemach, bo jeżeli będziecie się dalej pod damage budować, to jest taka szansa, że wbiegniecie w teamfight i po prostu od razu zginiecie. Dlatego moim zdaniem powinniście się budować pod tanka po tym, jak zbudujecie te dwie itemy. Bo jeżeli będziecie budować dalej pod damage, to po prostu jest ryzyko, że będziecie one-shotowani. No moim zdaniem jest O P. Moim zdaniem jest O P. Życzę wam tego, żebyście nim zagrali jeszcze, zanim on dostanie nerfy, bo na sto procent ta postać dostanie nerfy. Nie może tak być. On się stał super popularny na high elo. Praktycznie my, ja go banuję prawie co grę. No po prostu nie chcę grać na tą postać, bo jest O P. A ja nie lubię grać na O P postacie. Ja lubię grać O P postacią, ale nie lubię grać na O P postacie. No i tyle, moi drodzy. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jak mówiłem, możecie dokończyć ten build w komentarzach. Moim zdaniem te trzy itemy są bardzo ważne. Berserki, mm, Trinity Force i P D, ale zamiast Berserków możecie kupić inne buty wtedy, ale Berserki mają super, super early game spike, bo mają dużo spinów już na początku. No cóż, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeszcze możemy sobie tutaj pokazać damage, bo nie zmieniłem sceny, tylko dużo misji zrobiłem i, i te misje cały czas i tokeny wyskakują. No damage'a na pewno nie miałem więcej niż mój team. Um, e... No miałem osiem tysięcy, miałem dość dużo. Pa, pa!